Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym projektowaniu i montażowi lokalnych sieci komputerowych. Dzisiaj zajmiemy się konfiguracją protokołu S T P, czyli protokołu drzewa rozpinającego, bez rozwijania teorii. Przypomnę, że protokół ten służy do blokowania portów, które, które to blokowanie będzie nas bronić przed zapętleniem pakietów w sieci i niekontrolowanego namnażania się tym, tych pakietów, potocznie zwane flushingiem. Flushing objawia się tym, że jeżeli pakiety nam się namnażają w sieci, to wtedy lampki kontrolne migają nam bardzo szybko i wtedy trzeba odpowiednie kable odłączyć, tak żeby uspokoić cały ruch sieciowy. W mojej sieci tutaj, którą będę konfigurował czy administrował, czerwone kable są tak zwanymi gorącymi kablami i tutaj napisałem, że podłączenie go, czy gorący kabel, podłączenie go bez włączonego protokołu S T P spowoduje zapętlenie i namnażanie się pakietów w sieci flushing. Czyli konfigurując sieć, czy niniejszą sieć, te kable nie, nie powinny być podłączone, no przynajmniej z jednej strony. No tutaj może być podłączone, ale tutaj sobie niech wisi. Tak samo tutaj na porcie ósmym, na przełączniku pierwszym podłączony, a tutaj niech sobie wisi i dopiero wtedy, jak skonfiguruję całą sieć, włączę protokół S T P, to wtedy mogę podłączyć tutaj na porcie drugim i tutaj na porcie ósmym kable. Ustaliłem, że w mojej sieci przełącznik pierwszy z adresem sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka zero kropka jedenaście będzie przełącznikiem root. Switch dwa z adresem dwa będzie pomocniczym, a trzeci towarzyszącym. Drzewo rozpinające więc ustawi się na następujących portach siedem, siedem, jeden, osiem. Natomiast tutaj protokół zablokuje, zablokuje mi port, dlatego że ustawiłem bardzo wysoki koszt tego połączenia, znaczy ustawię bardzo wysoki koszt tego połączenia, aż siedemdziesiąt tysięcy, ponieważ mamy tutaj porty gigabitowe, to koszt połączenia to jest dwadzieścia tysięcy, więc tutaj jest dwadzieścia tysięcy, tutaj jest dwadzieścia tysięcy, to mam czterdzieści tysięcy, czyli z automatu algorytm ustali, że drzewo rozpinające będzie przechodzić przez porty siedem, siedem, jeden, osiem. Jak będzie wyglądać rola portów? To może zobaczmy do instrukcji.
Porty root to są te, które wychodzą z przełączników pomocniczych i prowadzą do routera, więc ja już tutaj taki zazna- port zaznaczyłem. Tutaj jeszcze nie opisałem. Opis zrobię na samym końcu, jak już cała sieć będzie działać. Tutaj jeszcze przedstawiam koszty tras, czyli jeden gigabit, tak już na sekundę, tak już powiedziałem, to jest dwadzieścia tysięcy, sto megabitów na sekundę to jest dwieście tysięcy, dziesięć gigabitów na sekundę to jest koszt dwa tysiące. Jeszcze przed właściwą konfiguracją zwracam uwagę na pojęcie C I S T. Tutaj mamy wartość zero, tutaj mamy cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć, tutaj trzydzieści dwa siedemset sześćdziesiąt osiem, taka jest wartość domyślna. Co to jest ten C I S T? Instrukcja nam tu mówi, że C I S T to jest y, zwyczajna, tak czy pospolita, prawda, i, inte, i inte, wewnętrzna, wewnętrzne drzewo rozpinające, czyli zbiór y, I S T, Internal Spanning Tree i Common Spanning Tree. Y, czym jest ten wewnętrzny Spanning Tree i, i pospolity czy zwyczajny? Tutaj mamy odpowiedź. Możemy zrobić taką wielką sieć, w której działa protokół S T P i w zasadzie to, co tutaj mam utworzone w tej sieci, którą będziemy sobie konfigurować, to w zasadzie jest wszystko. Natomiast wpisuje się to oczywiście w te przełączniki, które są tutaj. Można byłoby z każdego jeszcze rozbudować osobne regiony, w których też przełączniki są grupowane. Ponieważ my wpisujemy się w ten schemat, to nasze przełączniki jakby tutaj tworzą całość, czyli wszystko. I będziemy ustawiać właśnie C I S T według tych wartości, które tutaj, które tutaj ustawiłem. Przystąpmy w takim razie do konfiguracji. Najpierw przełącznik pierwszy, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero jedenaście, switch jeden, wchodzę w zakładkę Spanning Tree i tutaj już mamy możliwość konfigurowania. Nie włączam całego protokołu, dlatego że jeżeli to zrobię od razu, to wtedy przy każdej zmianie będę musiał czekać, aż cały algorytm ustawi wszystko i, i to jest strata czasu. Zrobimy to na końcu. Przełącznik nasz root, bo to jest nasz root, będzie mieć wartość C I S T zero, czyli uznajemy go za przełącznikiem głównym, z racji tego, że bezpośrednio łączy się z routerem. Zatwierdzam. Tutaj pomijam ten temat w tym momencie. Na razie takie ogólne sprawy. Zatwierdzam. Przechodzę na przełącznik zero dwa, czyli switch dwa. W zakładce Spanning Tree zmieniam wartość na cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć. Pytanie dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj napisane, że możemy podawać liczby od zera do tej wartości, natomiast wprowadzona wartość tutaj musi być wartością podzielną przez cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć. Przełącznik trzeci, switch trzy, zero trzy. Zostawiamy tą wartość domyślnie i wracam na przełącznik root do zakładki port config. I tutaj troszeczkę potrzebuję więcej miejsca. O, tak się prezentuje cała tabela. Poszczególne porty musimy włączyć. Czyli mamy pierwszy, drugi, siódmy, ósmy. Przy czym zaznaczam, że port pierwszy no, nie będzie uczestniczył w tworzeniu drzewa rozpinającego, ale to o tym za chwileczkę. Czyli pierwszy, drugi, siódmy, ósmy. Dajmy enable, zatwierdzam. Są już włączone i ustawię, że port pierwszy to jest tak zwanym edge'owym, edge'owym portem, czyli jest rejestrowany przez algorytm, ale nie będzie uczestniczyć w tworzeniu drzewa rozpinającego. Zatwierdzam. Następnie Mamy tutaj port siódmy i ósmy. Uznałem, że port ósmy będzie portem forwardującym, czyli będzie zwyczajnie, będzie przesyłać zwyczajowe pakiety, różne od, oczywiście od pakietów protokołu S T P, bo te przechodzą przez wszystkie tutaj porty, czyli nasz forwardujący to jest ósemka. I teraz tak, jeżeli wartość czy priority tych portów jest taki sam, to algorytm zawsze wybierze na forwardujący ten, który, który ma niższy, niższy numer portu. No ale ja chcę, żeby ósemka forwardowała, więc muszę ustawić tutaj niższą wartość i ta wartość może być tak, albo zero, albo jakaś inna podzielna przez szesnaście. Czyli może być szesnaście, trzydzieści dwa, może być no sto sześćdziesiąt to nie bardzo, ale możemy ustawić, że jest to szesnaście. Zatwierdzam. Czyli ten port będzie nam forwardował, a tutaj będziemy, będziemy mieć zablokowane połączenie, znaczy, ale nie po stronie roota, tylko po stronie przełącznika pom- pomocniczego. I w zasadzie co jeszcze tutaj mamy? Musimy ustawić koszt trasy na porcie drugim, a mianowicie ruch wejściowy i, i wyjściowy. I tutaj ustalam, że jest to siedemdziesiąt tysięcy na ruch wejściowy i wyjściowy. Jest. Czyli przełącznik root mamy już skonfigurowany, pozostaje go tylko włączyć na końcu konfiguracji. Przejdźmy na przełącznik dwa i tutaj mamy porty do włączenia drugi, szósty i ósmy, dwójka, szóstka i ósemka. Przy czym na szóstce mamy podłączony serwer, więc port ten nie będzie brał udziału w tworzeniu drzewa rozpinającego. Tworzymy go edge'owym. Czyli tutaj, znaczy tutaj jeszcze zatwierdzę. Tak jest. Coś nie poszło. No tak, bo nie wybrałem, więc jeszcze raz. Dwójka, szóstka i ósemka.
I szóstka edge. Sprawdźmy, jest, jest. I w zasadzie co jeszcze mamy? Musimy na dwójce ustawić koszt siedemdziesiąt tysięcy. I na tym przełączniku port drugi będzie alternatywnym zablokowanym. Tak powinno przynajmniej być. Zobaczymy, co zrobi algorytm po włączeniu. I możemy przejść na, na przełącznik trzeci. Jeszcze patrzę tylko. Włączony, włączony, włączony. Zgadza się. Przełącznik trzeci. Wchodzimy na port config. I tutaj mamy porty jeden, pięć, siedem, osiem. jeden, pięć, siedem, osiem. Enable. Na porcie piątym mam P C ta, więc tutaj edge'ujemy. I jeszcze musimy ustawić priorytety szesnaście na porcie ósmym. Tutaj szesnaście. Zatwierdzam i sprawdzam, czy wszystko jest gotowe. Pierwszy enable, piątka też włączona, siódemka, ósemka i jeszcze piątka też włączony port i priorytet szesnaście na, na ósemce. No to w zasadzie mamy już skonfigurowaną sieć, pozostaje nam włączyć te porty, znaczy włączyć protokół, od którego przełącznika zacznę. Od którego zacznę? No, stąd skąd konfiguruję, czy może od tego najdalszego. Zacznę od, od roota. Tak jest. Przechodzę na dwójkę, czy może na trójkę, bo stąd się łączę.
I teraz podłączę teraz kable. Protokół S T P już działa. W międzyczasie zrobiłem opis, tak żeby nie tracić czasu. Zobaczmy stany portów, czyli rolę portów na przełączniku route. Troszkę przesunę, żeby było więcej widać. O, może w ten sposób. I widzimy, że port pierwszy to jest oznaczony forwardujący, designated forwarding. Dwójka to samo i tutaj mamy ten nasz koszt siedemdziesiąt tysięcy. Siódemka forwardująca, oznaczony forwardujący. Tak samo, tak samo ósemka, czyli nie mamy tutaj na rucie zablokowania. Natomiast jak przejdziemy sobie na port trzeci, to wtedy już to blokowanie jest widoczne. Zobaczmy tutaj. Siódemka jest zablokowana. Alternate blocking i ósemka forwardująca, route forwarding i pozostałe y, oznaczone forwardujące, czyli port pierwszy i port piąty, do którego jest podłączony klient, to jest tutaj piątka. Co się dzieje na, na porcie drugim? Tutaj dwójka powinna być zablokowana i jest zablokowana. Szóstka desygnowana forwardująca, czyli oznaczona forwardująca i ósemka jako route forwardująca. Dziękuję za uwagę.